To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie prolog do pierwszego konkursu indywidualnego mężczyzn w Willingen. Wygrywa Stoch, dalej Huber, Lanišek, Żyła, Kos, Lindvik, Kubacki, Freund, Wąsek i Halvor Egner Granerud. Ogólnie rzecz biorąc, warunki troszeczkę zmienne, trochę pod narty, w większości przypadków przynajmniej zdarzało się ponad metr na sekundę, czasami lekko z tyłu. Najwięcej działo się w treningach, były skoki szalone, jeśli chodzi o panie, zwłaszcza było 154 metry Yuki, to 152,5 Silje Opseth i cenę, jeśli dobrze pamiętam, upadek 149,5 metra, ale jednocześnie wyłączając pierwszy trening, nie mam pojęcia, co się stało. Czterech reprezentantów Polski w czołowej dziesiątce kwalifikacji. Jest to ewenement. Teoretycznie widzę różnicę w skokach i w sprzęcie, ale jednocześnie to, że jednocześnie to tak spektakularnie zaskoczyło, to jest dla mnie ciężkie do wytłumaczenia, ale zaraz przejdę do omówienia. W każdym razie Kamil Stoch 146 metrów i tak puszczone lądowanie, to było po prostu lądowanie, nawet bez przysiadu, po prostu powstrzymał się od telemarku. No to adekwatne, 1/10 punktu przed Danielem Huberem, ale no nie jestem w stanie wytłumaczyć, dlaczego to wygląda aż tak dobrze. Widzę przy, powiedzmy, ujęciu zza Stocha, że on w pewien sposób podwyższa tor lotu, to co się u niego nie zdarzało. I ogólnie większość reprezentantów Polski nagle ma coś takiego, że oni podwyższają tor lotu i trochę później jakby dochodzą do nart, ale ogólnie jestem zaskoczony kompletnie tym, co się dzieje w Willingen. W każdym razie Stoch skakał świetnie też na drugim treningu, który wygrał. Na pierwszym treningu tylko Wąsek się jakoś mega wyróżnił i to wyglądało raczej podobnie do reszty sezonu, ale to jest po prostu mega zaskoczenie in plus. Drugie miejsce Daniel Huber, zaskoczenie in plus też wielkie, że to akurat on się tak dobrze prezentował, bo przecież w mikście nie było jakiejś niebywałej rewelacji. Trzecie miejsce Andrzej Lanišek, kolejny bardzo dobry występ, tak jak w mikście, tak i tutaj wyglądał to bardzo, bardzo dobrze. Czwarte Piotr Żyła znów też świetnie, przynajmniej w drugim treningu i w mikście, i tutaj też świetne skoki, tutaj akurat lądowania nie puścił i tak jest to świetny wynik. Piąty Lauro Kos, występ bardzo dobry. Szóste miejsce Marius Lindvik, bardzo dobry występ, jeśli chodzi zwłaszcza o drugą serię w mikście i tutaj też bardzo przyzwoity występ. Siódmy Kubacki, znów świetnie w mikście i tutaj też bardzo dobrze to wyglądało. Ósmy Severin Freund, bardzo mocny wiatr pod narty. Być może mógłby to nieco lepiej wykorzystać, ale też występ bardzo, bardzo dobry i znów kontrast Freund-Paszke jest bardzo ciekawy. Oczywiście Paszke miał dużo gorsze warunki, ale od momentu, kiedy ten skład został ogłoszony, no to Freund regularnie udowadnia, że należało go wziąć, a Paszke dla odmiany regularnie udowadnia, że jego nominacja była dyskusyjna. Dziewiąty Paweł Wąsek, akurat on na pierwszym treningu się wyróżnił, w drugim już nie do końca, ale to jest no właśnie mega ciekawe. Dziesiąte miejsce Halvor Egner Granerud, występy porządne, aczkolwiek zwłaszcza tutaj bez jakiejś niebywałej rewelacji i on ogólnie kończył występy, troszeczkę zapachniało starymi, dobrymi kwalifikacjami z kwalifikującą się z automatu dziesiątką, bo ani Ryoyu, ani Geigera, ani Eisenbichlera. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, no to tylko Hula 28, ale to jest dla mnie ogólnie całościowo ogromne zaskoczenie, bo widzę różnicę w technice, tak jak mówię, widzę nowe kombinezony żółciutkie, być może to znacznie wpływa na to, co widać na skoczni, ale całościowo mimo tych wszystkich zmian jestem zaskoczony, jak to dobrze wygląda i nie spodziewałbym się, że ta różnica może być aż tak duża i że Stoch będzie wracał po kontuzji od razu w tak genialnej dyspozycji i to tak wiekowy zawodnik, zresztą tutaj cała kadra jest wiekowa, jakby nie patrzeć z wyłączeniem Pawła Wąska. No jestem ciekaw, czy to jest kwestia tylko i wyłącznie tej skoczni, tych warunków, tego sprzętu, czy za tydzień, za 2 tygodnie to będzie wyglądać tak samo. I to był po prostu comeback, jeśli chodzi o Doleżala, absolutnie niesamowity. Troszeczkę się przypomina Simon Ammann, ale Ammann był w świetnej formie też przed upadkiem w 2002 roku, a tutaj nagle po tym zawirowaniu covidowym, z nogą Stocha, konkretnie ze stawem skokowym, tutaj nagle wszystko miałoby tak genialnie zaskoczyć, wręcz do pewnego stopnia wbrew logice, chociaż skoki narciarskie są jakie są, no to można powiedzieć w hollywoodzki sposób, wręcz taki troszeczkę film familijny, gdzie reprezentacja Polski to są ci dobrzy, a cała reszta z naciskiem na reprezentację Niemiec to są ci źli. Reprezentacja Austrii, 19 Stefan Kraft, który cały czas mnie nie przekonuje i nie ma żadnej zwyżki formy, jeśli chodzi o Krafta, czego się spodziewałem troszeczkę po Titiseeneustadt, że on może faktycznie będzie wracał do formy, no to tutaj nic ciekawego Kraft nie pokazuje, jeśli mam być szczery. 22 Markus Miller, no wzięli Austriacy znowu, nie wiadomo skąd tego juniora, a on znów jest genialny. 22 Markus Miller, troszeczkę się przypomina i Vergeter, i Hagen, i Tschofenig, i jeszcze tam kolejny, który pewnie zostanie wyciągnięty nie wiadomo skąd w następnym sezonie. 25 Markus Rubicz, występ w porządku. 27 Stefan Rainer, 31 Thomas Lackner, który na treningach spisywał się lepiej niż to wygląda w prologu, i 36 Maximilian Steiner. Ogólnie znów wysłany drugi skład z wyłączeniem Krafta i Hubera, ale Kraft i Huber byli na dopchnięcie mixta, a tutaj no ten drugi skład wraz z debiutantem zaprezentował się bardzo przyzwoicie. Nie chodzi mi o same pozycje, bo tutaj to troszeczkę manipuluje, powiedzmy, lista startowa, która jest relatywnie krótka, no troszeczkę też słabsza, ale faktycznie bardzo krótka, ale no występ znów bardzo, bardzo dobry, jeśli chodzi o Austriaków, jeśli chodzi o ich zaplecze, bo jeśli chodzi o szpicę, to z wyłączeniem Hubera nie ma rewelacji, mówię tutaj praktycznie wyłącznie o Krafcie. Dalej, Niemcy, 15 Konstantin Schmidt, występ w porządku, 16 Wellinger, to samo, 20 Stefan Laje, występ całkiem niezły, 24 Pius Paschke, to co mówiłem wcześniej, że w kontraście do Freunda regularnie w ostatnich dniach no Paschke nie wygląda zbyt dobrze. Nie wystartował Eisenbichler i Geiger, którzy akurat startowali w obydwu seriach podczas mikstu. Norwegia, 18 Johansson, który wrócił do rywalizacji, aczkolwiek nie było rewelacji, tym bardziej, że zmierzono ponad metr na sekundę pod narty, i 32 Robin Pedersen. Dalej Słowenia, 12 Cene Prevc, który miał najdłuższy skok, jeśli chodzi o rywalizację mężczyzn, ale mówię tutaj o treningu. 13 Peter Prevc, bardzo przyzwoity występ. 14 Jelar, też bardzo, bardzo przyzwoity występ. 28 Timi Zajc, 143 metry, upadek, aczkolwiek wydaje się, że tutaj mu warunki paradoksalnie nie pomogły. Oczywiście chodzi mi tutaj o konkretny moment, czyli tuż przed rozpoczęciem składania się do lądowania dostał silny podmuch pod narty. Później ten podmuch zniknął i on nagle zaczął się składać gwałtownie do lądowania, mimo że teoretycznie on by mógł jeszcze spokojnie pociągnąć, tylko że ta sylwetka w locie już była mocno nieustabilizowana i on po prostu już, czy tego chciał, czy nie, musiał skracać ten skok. Najprawdopodobniej nic się nie stało, aczkolwiek jak patrzyłem na to, jak jego lewe kolano gdzieś tam szoruje po tym śniegu, no to nie jestem do końca przekonany, że tam absolutnie nic się nie stało, że jest tylko poobijany, ale mam nadzieję, że faktycznie jest tylko lekko poobijany Timi Zajc. Dalej Japonia, najlepszy 17 Naoki Nakamura. Występ w porządku, aczkolwiek też bez jakiejś szczególnej rewelacji, chociaż 17 miejsce to jest niezły występ. 23 miejsce Keiichi Sato też występ raczej powyżej oczekiwań mimo wszystko, chociaż też całkiem niezłe warunki. 30 Junshiro na miarę oczekiwań, tylko 38 Yukiya Sato. No po prostu mam wrażenie, że teraz Yukiya znowu zjeżdża do tego poziomu, który prezentował w drugiej połowie grudnia. Daiki to nie wystartował i to samo Ryoyu Kobayashi. Jeśli chodzi o Szwajcarię, no to znów bardzo dobrze. Kilian Peier 11 miejsce i 26 Deschwanden. Raczej tam warunki Deschwandenowi za bardzo nie pomogły. Reprezentacja Rosji 34 Bażenow. Występ powiedzmy przyzwoity 42 Maksimoczkin. Tylko Fobech zanim jeśli chodzi o sklasyfikowanych. Finlandia 39 Eetu Meriläinen, występ całkiem przyzwoity 41 Arttu Pohjola, reszta świata 21 Mackenzie Boyd-Clowes załapał się na niezłe warunki i występ ogólnie całkiem niezły 33 Giovanni Bresadola troszeczkę płasko puścił narty i później się znów nimi zastawił, troszeczkę to przypominało to, co działo się w Titiseeneustadt. 35 Decker Dean, występ na miarę oczekiwań, to samo Contamine 37 miejsce, 40 Muminow i 43 Valentin Faubert. A jeśli chodzi o prolog kobiet, to nie ma tutaj za bardzo czego omawiać, bo zawodniczek jest mniej niż potencjalnych miejsc do punktowania, więc tylko szybciutko wyniki. Yuki to Katarina Althaus, Marita Kramer, Emma Klinec, Ewa Pinkelnig, Aleksandra Kustowa, Chiara Kreuzer, Ursza Bogataj, Nika Križnar i Jacqueline Seifriedsberg. Jeśli chodzi o reprezentantki Polski, to 18 Kinga Rajda i 24 Nicole Konderla. I teraz trochę nie po kolei, bo przechodzę do mikstu. Wygrywa Słowenia, dalej Norwegia, Austria, Niemcy, Japonia, Polska, Francja, Rosja i Finlandia nie awansowała do drugiej serii. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs w miarę stabilne warunki, dużo lepiej niż można było się spodziewać. Oczywiście w treningach były cuda niewidy, naprawdę cuda na kiju, jeśli chodzi o odległości, przynajmniej w niektórych skokach, ale o tym już mówiłem na pewno wcześniej.
W każdym razie Słowenia, Ema Klinec, Cene Prevc, Ursza Bogataj i Anže Lanišek. Skoki wszystkie bardzo dobre, bez pudła. Nie będę tutaj podawał klasyfikacji indywidualnej, nieoficjalnej, bo w mojej opinii jest ona prowadzona kompletnie bez sensu, bo ona nie uwzględnia w ogóle różnic w belkach startowych, nie jest ona wliczana do tej klasyfikacji, więc można to po prostu pominąć poza Prokopiewą, bo ona tutaj zamiotła całą konkurencję od spodu. W każdym razie Klinec bardzo dobre skoki, Cene to samo, Bogataj, lądowania, zwłaszcza w pierwszej serii wiadomo o co chodzi, przypomina się Bogataj z poprzednich lat, ale Lanišek też skakał bardzo dobrze, ogólnie bez pudła. Dalej reprezentacja Norwegii 62,9 punktu straty, Thea Bierset, Halvor Egner Granerud, Silje Opseth i Marius Lindvik. Jeśli chodzi o Bierset, no to mam wrażenie, że tutaj komentatorzy trochę odpłynęli, bo przypisywali jej no bardzo duże osiągnięcia, jednak postawa Bierset w tym sezonie, zwłaszcza w ostatniej części, to była bardzo dobra, ale w każdym razie występ trochę poniżej oczekiwań, jeśli chodzi o Bierset, zwłaszcza w pierwszej serii. Halvor Egner Granerud, no wydaje mi się, że w pierwszej serii został bardzo skrzywdzony przez sędziów, bo 17,5 za takie lądowanie na tej odległości to jest w mojej opinii przesada. Radzę zobaczyć, jak lądował sobie Kubacki w drugiej serii, to nawet komentatorzy się zdziwili, jak to wysokie oceny dostał. No to dobrze obrazuje, jak wysokie były te oceny za te lądowanie, skoro nawet komentatorzy polscy zwrócili uwagę na to, że 18 to może jednak odrobinkę zbyt wysoka ocena w tym przypadku. W każdym razie Granerud skakał bardzo dobrze, to samo Silje Opseth, też autorka jednego z najdłuższych skoków w historii, jeśli chodzi o panie, przynajmniej jeśli chodzi o Puchar Świata. Lindvik, bardzo dobre skoki, a w drugiej serii jeszcze i warunki, i skok wyszedł, i lądowanie też niezłe. Biorąc pod uwagę, jak były oceniane wcześniejsze skoki, no to też 17. Za takie lądowanie, no to trochę za nisko, przynajmniej w mojej opinii. Dalej Austria 83,1 punktu, Ewa Pinkelnig, Daniel Huber, Marita Kramer, Stefan Kraft. Jeśli chodzi o Pinkelnig, to w pierwszej serii przeciętnie, bardzo przeciętnie, w drugiej trochę mniej przeciętnie, ale też bez rewelacji. Huber nieźle w drugiej serii, w pierwszej no nie za bardzo, aczkolwiek Huber ogólnie prezentuje się w ostatnich tygodniach nie za bardzo. Kramer, no to klasa sama dla siebie, najwyższa nota, wiadomo jaki tutaj powinien być użyty nawias w tym przypadku, ale no nie zmienia faktu, że Kramer skacze genialnie, jeśli chodzi o panie i nawet lądowania Kramer wyglądają całkiem nieźle na tym obiekcie. No i Kraft, no szału nie ma, jeśli chodzi o Krafta, zwłaszcza w serii drugiej. Dalej Niemcy 84,2 punktu straty, 1,1 punktu straty do Austrii. Juliane Seyfarth, Markus Eisenbichler, Katharina Althaus i Karl Geiger. Jeśli chodzi o Seyfarth, no to skakała dokładnie tak, jak się tego spodziewałem, czyli wyraźnie odstawała od Althaus. Eisenbichler średnio z lądowaniem w pierwszej serii, ogólnie też te skoki nierewelacyjne, jeśli chodzi o jego aktualny poziom. Althaus występ na miarę oczekiwań i Geiger, zwłaszcza w drugiej serii, no nie pomogły warunki, jego noty też za bardzo nie pomogły, bo tak to powinno być spokojnie miejsce na podium. Japonia 138,6 punktu straty, Yuki Ito, Naoki Nakamura, Kaori Iwabuchi i Yuki Sato.
Yuki Ito się oczywiście fantastycznie spisywała na treningach i to znalazło odzwierciedlenie może nie w genialnych odległościach, ale też w nocie łącznej. Nakamura występ na miarę oczekiwań i to właśnie był taki występ niezbyt rewelacyjny całościowo. Iwabuchi odstawała mocno od Yuki Ito, ale to też było do przewidzenia i Yuki Sato, zwłaszcza w drugiej serii, no nie dał nic, czego można było się spodziewać po tym zawodniku. Jednak się spodziewałem co najmniej skoku za punkt K w tej sytuacji. No i reprezentacja Polski 299,5 punktu straty do zwycięzców Kinga Rajda, Piotr Żyła, Nicole Konderla i Dawid Kubacki. Stoch nie startuje, ponieważ jest zbyt mocno obciążony. Byłby zbyt mocno obciążony, gdyby miał jeszcze dołożyć tutaj dwa skoki, jeśli chodzi o rywalizację w mikście. W każdym razie Kinga Rajda poniżej oczekiwań na treningach było na początku bardzo dobrze, w prologu gorzej i tutaj, zwłaszcza w drugiej serii, no już bardzo, bardzo przeciętnie. Piotr Żyła, bardzo dobre skoki, raz nie trafił z warunkami, raz trafił z nimi bardzo dobrze i ogólnie bardzo, bardzo dobry występ i ogólnie wielkie zaskoczenie plus, że pojawił się przecież tutaj. Konderla skakała bardzo słabo na treningach i tutaj skakała dokładnie tak samo w rywalizacji i Kubacki bardzo fajne skoki. W pierwszej serii też, mimo że trafił bardzo słabo z warunkami, to wydaje mi się, że to był naprawdę dobry skok. A w drugiej serii no skok dobry, ale lądowanie było jakie było. I te 299,5 punkta absolutnie mnie dziwi, skoro Słoweńcy wystawili najlepszy skład, to samo Norwegowie. No to czego należało oczekiwać? Tym bardziej, że to nie jest skocznia normalna, na której te różnice będą mniejsze. A to jest właśnie skocznia duża i nie dość, że to jest skocznia duża i te różnice siłą rzeczy będą ogromne, będą się o wiele bardziej rozjeżdżać, no to jest to właśnie skocznia, która temu sprzyja. Może jeszcze bardziej sprzyjałaby skocznia w Ruce. Tam myślę, te różnice byłyby jeszcze większe przy tych samych, powiedzmy, proporcjach, jeśli chodzi o jakość sportową, ale no po prostu mnie to nie dziwi. I no gdzie te punkty mają zostać nabite, skoro jest po prostu czterech dobrych zawodników w pozostałych pięciu czołowych reprezentacjach, a tutaj no dwóch czołowych zawodników, jak to mają nabić? Odwoływanie się na siłę do przypadku z Seefeld to jest no szukanie do pewnego stopnia dziury w całym, bo absolutnie w żadnym momencie reprezentacja Polski jako miks nie była realnie zdolna do zajęcia trzeciego miejsca w normalnej, równej rywalizacji, zakładając, że są normalne warunki i inne reprezentacje seryjnie nie zawalają skoków. W każdym razie, jeśli jacyś fanatyczni kibice reprezentacji Polski by chcieli się tutaj bardziej pastwić, no to przypominam, że gdyby Rosjanie mieli skład swój wyjściowy, no to myślę, że jednak to szóste miejsce byłoby bardzo poważnie zagrożone, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Siódme miejsce Francja, 351,7 punktu straty, Julie Clerc, Valentin Foubert, Josephine Pagnier i Mati Contamine. Jeśli chodzi o Clerc, no ona niestety cały czas prezentuje poziom znacznie niższy niż w poprzednim sezonie i te skoki są przeciętne. Faubert wyraźnie dyspozycja niższa niż na początku sezonu cały czas. Pagnier skoki całkiem niezłe, ale raczej warunki też czasami jej pomagały i Contamine występ po prostu na miarę oczekiwań.
I tym sposobem Francja zrównała się, jeśli chodzi o punkty Pucharu Narodów, z reprezentacją Kazachstanu. Dalej Rosja, 402,6 punktu straty, Kristina Prokopiewa, Michał Maksimoczkin, Aleksandra Kustowa i Aleksandr Bażenow. Tak jak mówię, skład mocno rezerwowy z wyłączeniem Kustowej, no bo ona raczej w mikście wystartuje, ale Prokopiewa w ogóle nie jedzie na igrzyska, to są Maksimoczkin i Bażenow. W każdym razie Prokopiewa, tak jak mówię, ona się wyróżniła niebywale, bo miała najniższą notę ze wszystkich zawodników, włączając to reprezentację Finlandii. 20,1 punktu noty łącznej. Prokopiewa skakała beznadziejnie na treningach i tutaj skakała też bardzo, bardzo słabo, ledwo co za 80 metr. Ogólnie jej skoki kompletnie nie wychodziły. Maksimoczkin występ tylko na miarę oczekiwań. Kustowa, spodziewałem się od niej odrobinkę więcej, ale warunki też raczej no nie trafiała takich warunków powyżej średniej, a raczej poniżej średniej. No i Bażenow w drugiej serii trafił całkiem fajne warunki. Skok niezły. Jestem ciekaw, czy może przy tej przeciętnej stawce może zakręci się w okolicach punktów. Być może, ale to jest raczej takie mocne gdybanie, czego nie ma przy okazji kobiet, no bo tam nie ma nawet 30 zawodniczek, więc wszystkie się zakręcą w okolicach punktów, co najmniej, a raczej wszystkie je zdobędą. No i miejsce dziewiąte, Finlandia, Jenny Rautionaho, Arttu Pohjola, Julia Kykkänen i Eetu Meriläinen. Skoki raczej przeciętne, problemy z lądowaniem, no może Eetu Meriläinen ten ostatni skok miał lepszy niż się spodziewałem, szczerze mówiąc, ale Pohjola skakał słabiutko. Rautionaho powiedzmy na miarę oczekiwań, Kykkänen słabiutkie lądowanie, jak na to, że jest to ich główny atut mimo wszystko, przynajmniej w tym momencie, no to występ poniżej oczekiwań. No i chciałbym powiedzieć, że czekam na sobotę, aczkolwiek prognozy na jutro są takie, że no nie spodziewam się jakiejkolwiek rywalizacji. Pewnie próba zostanie podjęta mimo wszystko, ale raczej nie spodziewam się realnej rywalizacji w dniu jutrzejszym, czy to u pań, czy u mężczyzn. To tyle. Do usłyszenia.